W zagajniku za drzewami skryty piękny stary budynek, dawny dworek. A tutaj zaraz obok pomnik Bartosza Głowackiego, sławnego uczestnika bitwy pod Racławicami, uczestnika rezurekcji kościuszkowskiej. Postawiony tutaj dwieście lat po tych wydarzeniach, czyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. W tych pięknych takich rolniczych krajobrazach umieszczono także pomnik przyrodniczy usypany przez tutaj ludność prawdopodobnie, czyli kopiec Kościuszki. Nie jest to ten kopiec Kościuszki w Krakowie, tylko, tylko w Racławicach. A tutaj z bardzo przyjemnie zrobionym dojściem w formie kamiennej panorama racławicka z opisami poszczególnych jej fragmentów oraz detalami bitwy pod Racławicami. Bardzo piękne dzieło. Zastanawiam się tutaj tylko, czy to na pewno jest malowany, malowana część, bo ilość detali jest znacznie większa niż to jest ewidentnie malowane, to jest obraz. Ale mam wrażenie, że to zostało w jakiś sposób połączone zdjęcie. Być może została wykonana jakaś makieta, na przykład inscenizacja i w tle umieszczono obraz. Ale być może jest to też namalowane, bo są takie elementy. Widać tutaj wyraźne łączenie tych dwóch miejsc i one troszeczkę inaczej wygląda. Czy tutaj. W każdym razie ilość detali jest niesamowita <laughs> z tego pierwszego planu. Stawiam, że to jest zdjęcie. Tutaj obraz. I na obrazie przedstawiono dość istotne elementy bitwy, czyli tutaj niestety porażka polskiej kawalerii, która się wycofuje już po uderzeniu i rozgromieniu przez kawalerię rosyjską. Tutaj uciekają, odstrzeliwują się, próbują sobie ratować życie. Niektórym się nie udaje, niektórym się udaje. Są ostrzeliwywani przez piechotę oraz atakuje ich rosyjska kawaleria. Tutaj nadciągają już kolejne oddziały. Tutaj kawaleria rosyjska.
Nie, przepraszam, kawaleria, piechota, <laughs> strzelcy. A tutaj nadchodzą już wojska. I kolejny etap, drugi bardzo sławny, czyli atak kosynierów. Tutaj kosynierzy zaatakowali działa rosyjskie, które artyleria rosyjska miała wtedy dużą przewagę, akurat w tej bitwie też. I sławny Bartosz Głowacki, który zasłania swoją czapką palący się ląd. Kosynierzy zwyciężyli ten fragment bitwy i powstrzymali rosyjską artylerię przed działaniami, więc umożliwiło to polskiej piechocie i reszcie kawalerii już skuteczne ataki. A tutaj zmierzają kolejne siły, kosynierzy, ale także wojska regularne. I za chwilkę rozgorzeje walna bitwa, która zostanie zwyciężona przez Polaków. Wygrana przez zwycięstwo Tadeusza Kościuszki. Piękne miejsce. Warto tu przyjechać i